W odległych czasach, w których ludzie musieli walczyć o przetrwanie, kiedy na każdym kroku czaiło się niebezpieczeństwo, a lasy były zamieszkane przez zjawy i potwory, mała grupa poszukiwaczy przygód, złożona z niezdarnej elfki, narzekającej gremlinki, kudłatego trola, krasnoluda z ciotowatą brodą i kolesia, który trzyma kamerę, więc go nie widać, udała się w podróż. Zawiązali przymierze, które miało doprowadzić ich na sam szczyt odległej góry, do podnóża wieży Otto von Bismarcka. Grupa przyjaciół utworzyła drużynę Eklerka. Trapieni złą pogodą, zalegającymi ciemnościami, nachyleniem terenu, narzekaniami gremlinki i podnoszeniem z ziemi wciąż upadającej elfki, wspinali się w górę. Cmentarz małych dzieci nie powstrzymał ich przed osiągnięciem celu. Na ich drodze pojawił się złowieszczy muchomor, który kusił białymi plamami. Mokradła dały się we znaki, topiąc buty w zalegającym lepkim błocie. Napotkali niedźwiedziowilka, którego zła czarownica zamieniła w korzeń drzewa. Przetrwali jednak, popijając herbatę ananasowo-melonowo-malinowo owoce leśne z domieszką kawy, żywiąc się resztkami czekoladowego lembasa, parli do przodu, nie zważając na niebezpieczeństwa. Ich oczom ukazała się spowita we mgle złowieszcza wieża. Deszcz zmoczył ciała nieustraszonych wędrowców, jednak oni nie przelękli się. Zjedli kanapkę z kotletem, napili się życiodajnej cieczy, połknęli po eklerku i wykonali misję. W zalegających ciemnościach dotarli do automobilu, by udać się na biesiadę i zasłużony odpoczynek. Nie znaleźli jednak odpowiedzi na nurtujące ich pytanie. Dlaczego ma się katar, jak się chodzi?